Halo, halo, witam w kolejnym odcinku Lolo Palma. Dzisiaj mamy niedzielę, osiemnasty dzień stycznia i słuchajcie, trzy dni temu był film o tym, jak rozbierałem palmy, e, wietrzyłem je, a dzisiaj już je z powrotem ubieram. A dlaczego? Pokażę tutaj w górnym rogu, jakie są temperatury zapowiadane na najbliższy tydzień, czy nawet dziesięć dni. Ostre przymrozki w nocy, w dzień temperatura na plusie, więc sobie e, zwłaszcza karłatki ubierzemy e, i zabezpieczymy. Tym razem nie będzie to tak jak w poprzednim razem widzieliście, tutaj była czeczenia, że tak, czyli wszystko ponarzucane, to jest fajnie pokazane w poprzednim odcinku. Natomiast teraz na szybko, bo to nie będzie na przyszły rok. Na przyszły rok zrobimy podwymiar do tego, co mam, i, i jakoś te budki zrobimy. Zrobimy je, żeby były rozkręcane, bo za dużo miejsca będą zajmować. I co? Zabieram się do pracy i później Wam pokażę efekt końcowy. Tutaj już nakryłem, tu będą dwie w tej dużej. Tam jest jedna, najmniejsza, która zmieściła się jeszcze w swojej starej budce, zabezpieczona włókniną. Później jeszcze dwie warstwy, czy tam ileś narzucałem włóknin, bo już nie ubierałem, tylko tak go narzucałem. Jeszcze narzucę, co zostanie, i przykryję big bagiem. I to będzie, jest tam włożony termometr, zobaczymy, jaka będzie temperatura podczas tych mrozów. Mam nadzieję, że do minus dziesięciu nie dojdzie. W razie czego wstawimy znicz, chociaż tam nie ma miejsca na znicz już, bo ona jest wypchana po same brzegi. Tutaj będzie miejsce na jeden znicz. Tutaj też w którejś, chyba w pierwszej jest dany termometr i będziemy śledzić te temperatury. Trachykarpusy też narzucę włókninę i big bagi, jednego, drugiego i tamte przed domem również. To co, do później. No i słuchajcie, jesteśmy przed czternastą. Eee, melduję się z namiotu. Słuchajcie, tu wszystko jest w miarę ok. Tu temperatura nigdy nie spada poniżej zera stopni. Oleandry, e, feniksy, dwa w donicy i jeden wkopany w gruncie, kufliki, e, szczepione, nieszczepione, Waszyngtonia w gruncie, jedna, druga mała, gdzie mój palec? W doniczce, e, cytrusy, wszystko ma się dobrze e, w tym namiocie. Dwie farelki dają radę. Idziemy dalej. Słuchajcie, tutaj już jest wszystko e, założone. Zrobimy troszeczkę oddalenie. O, widzicie? Ubrane. Zaraz Wam pokażę, jak jest w środku. E, przy drugiej palmie i zobaczcie.
Na tymczasowo wygląda to tak. Poliwęglan dostałem od Artura w zeszłym roku, za co Artur dzięki, w końcu się przydał. Jest to tymczasowe, to nie jest na stałe. Zrobię to tak, żeby było dobrze. Wtedy na wymiar sobie wszystko potnę, ale to w przyszłym roku przed zimą. Poskładamy to wszystko, porozkręcamy ten stelaż i zrobimy go pod wymiar na przyszły rok. Tak jak już wspomniałem, dobra, przejdziemy na drugą stronę. Odkrywałem też cykasy, zobaczyć jak się mają w środku. Mają się bardzo dobrze. Obniżyłem tutaj już karłatkę. I słuchajcie, tak to wygląda. Czyli tak, dwie warstwy włókniny narzucone, kaptury. Już nie chcę wrzucać trzeciej, takie resztki skrajki, co mi zostało, też ponarzucam i zaciągnę e, otóż to big backiem i będzie tyle. Jak już wspomniałem, ta karłatka, e, jak i tamte również są bez okrycia. E, tutaj, tam w środku w jednej, tutaj mamy termometr i mamy w tamtym trachykarpusie, więc temperatura będzie taka sama, czy nawet w tym jest, a w tamtym nie ma. W namiocie i, i w cykasach wszędzie jest badana temperatura, aby gdzieś tam coś się nie stało i nie nawaliło. I co? Tam przed domem też już ponakrywałem, już może nie będę tam szedł. Trachykarpusy. Aha, przejdę się, bo pokażę Wam małego trachykarpusa, którą sadzonkę też ktoś śledzi mój kanał. Sadzonki trachykarpusów przywiozłem z Francji. Jednego wsadziłem, nie chciało mi się w donicy betonowej wyciągać. Zabezpieczyłem stropianem i ma się bardzo, yy, bardzo dobrze. Tu jest cień. O, przykryjemy zaraz tym, nakryjemy włókniną i będzie tyle yy, z tego wszystkiego. Tutaj trochę robiłem laurze lodowisko, tego śniegu tu zgarnąłem. To niedobrze, bo tej wilgoci idzie tutaj, jak wiemy, e, jak wiemy, juki rostraty nie lubią wilgoci, aczkolwiek tutaj jest w miarę sucho, nie padał na nią śnieg, deszcz. E, natomiast mimo wszystko, zobaczcie, to wszystko pójdzie z wiosny do obcięcia. Zostawimy tylko takiego jeżyka. Tutaj z tej strony jest bardziej zaatakowana. Tu jest ok, dlatego że tu jest wiecznie cień. Ta druga też, gdzie jest tak powiedzmy odkryta, widzicie, troszeczkę, troszeczkę ma się gorzej, ale to chyba będzie wszystko. I na koniec, i na koniec e, opuncje. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Zobaczymy na wiosnę, jak się podniosą. E, I tyle. To co? Do zobaczenia do następnego odcinka. Myślę, że to będzie koło e, ósmego lutego, drugi tydzień ferii. Wtedy wyjeżdżamy do Harrachowa, więc może e, przedstawię z innej beczki program o stoku narciarskim w Harrachowie. Trzymajcie się, do zobaczenia.